Do you feel the vibes?
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Naprawdę bardzo was przepraszam, że tyle mnie nie było. No tak jak pisałem na Instagramie, no nie byłem na wyjeździe siedmiodniowym. No i nie dałem rady nic nagrywać. Wyszły tam jakieś paczki. Już chyba są dalej, dobra. Są te paczki dalej, ale ja już otworzyłem jedną paczkę, którą wam puszczę pod koniec filmu. 90 plus, no jak pewnie myślicie sami, nie było tam nic dobrego, więc sami zresztą zobaczycie. W sumie ciężko mi oceniać, czy jest to coś dobrego, czy złego, bo to wy już sami musicie ocenić, ale nie było to nic z tych rzędów raczej. Nic z tych rzędów, coś wyżej było. Niewiele wyżej wprawdzie, ale nic wartego, jakoś dużo uwagi. Wiem tylko, że sprzedał się za 700 tysięcy, więc coś się tam opłacało. Są jakieś nowe tutaj paczuszki może, nic nie ma ciekawego. Tak jak widzicie, liga prężnie się rozwija, przed chwilą wygraliśmy turnament znowu. Oczywiście zachęcam do wbijania do tej ligi. Kacpi the Kierownik. Ja dzisiaj nie będę długo nagrywał. Dzisiaj taki króciutki odcinek. Myślę, że już w najbliższych dniach wróci jakaś regularność czy coś. Też piszcie w komentarzach, co tam, jeżeli otwieraliście te paczuszki tam z tego flash sale, co tam wam wypadło. Jestem ciekaw. Bo ciekawy jestem, czy ktoś trafi Neymara 102. No jak ktoś trafi, no to naprawdę szacun dla niego. Osobiście u mnie tak składzik wygląda. Raczej bez zmian oprócz rank upów. Trochę pieniędzy mamy. Nie wiem, co kupić. Chciałbym środek pola zmienić, ale środek pola tak średnio dam radę zmienić, no bo nie ma dobrych środkowych pomocników. Może pomożecie mi jakąś formację obmyślać nową czy coś. Bez wyrzucenia Cannavaro ani Besta. Jak możecie, to coś pomóżcie w komentarzach. Ja wam teraz puszczam paczuszkę i kończę odcineczek już teraz. No więc zobaczcie reakcję. Znaczy nawet nie reakcję. Zobaczcie sobie po prostu paczuszkę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Przepraszam, że tak długo mnie nie było.
Como se llama? Bonita.